Witamy w repertuarze, czyli programie, gdzie zawsze przedstawiamy najciekawsze propozycje programowe na jutro. Tym razem zaczynamy o 7:00 zaproszeniem na program Wieś pod gwiazdami. Niejedna znana i lubiana osoba z pierwszych stron gazet wybrała życie poza wielkim miastem. W najbliższym odcinku odwiedzimy Annę Korcz w jej wiejskim domu. Dowiemy się, czym wieś przekonała do siebie aktorkę. Wieś pod gwiazdami. Jutro o 7:00 w telewizji TVR. O 9:05 postaramy się przekonać Państwa, że nie tylko piłka może być ciekawym sportem. W najbliższym odcinku programu Nie tylko piłka przyjrzymy się sportowej odmianie kostki Rubika. Sport rozwijający nie tylko umysł, ale także zręczność. To właśnie kostka Rubika. Nie tylko piłka. Jutro o 9:05 w telewizji TVR. Przepis na ogród to propozycja dla wszystkich pasjonatów ogrodnictwa i zieleni. W tym programie odpowiadamy na Państwa pytania dotyczące pielęgnacji swoich ogrodów. Doradzimy, w jakie rośliny warto inwestować i jak o nie dbać. Przepis na ogród. Jutro o 9:55 w telewizji TVR. Aktualne ceny na największych polskich rynkach, notowania, podsumowania i informacje, gdzie warto kupić, a gdzie sprzedać. Dziesiątki informacji o cenach owoców, warzyw, kwiatów, zbóż, nabiału, trzody i innych. To wszystko czeka w najnowszym wydaniu notowań, już jutro o 13 i 16 w telewizji TVR. O 18:30 w imieniu Witolda Katnera zapraszamy do studia TVR. Z zaproszonymi gośćmi, politykami i ekspertami porozmawiamy o bieżących wydarzeniach ze sceny politycznej. Nie zabraknie także opinii i komentarzy do aktualnej sytuacji w kraju. Co dalej z polskim rolnictwem, w jakim kierunku zmierza polska gospodarka i, co najważniejsze, jaki wpływ na nasze życie ma obecna sytuacja w kraju. Dowiecie się tego Państwo, oglądając Studio TVR. Studio TVR jutro o 18:30.